Dzień dobry Państwu. Jak co tydzień na kanale Wbrew Cenzurze witam Państwa Mateusz Piskorski w copiątkowych spotkaniach z cyklu Geomat. Jak pewnie widzicie, występuję dziś na dość nietypowym tle, nie w naszym studiu Wbrew Cenzurze, a właśnie w moim rodzinnym mieście Szczecinie, w domu mojego ojca, o którym za chwilę słów kilka, bo spotykamy się dzisiaj, kilka dni po jego odejściu, jego śmierci. Zanim podzielę się z Państwem kilkoma ogólnymi myślami na temat tego, co nas wszystkich kształtuje, co nas prowadziło też tutaj na ten kanał, ale co prowokuje nas do krytycyzmu w życiu, do określonej postawy. Tradycyjnie oczywiście, choć w tej innej scenerii, zapraszam Państwa do polubiania, do subskrybowania Wbrew Cenzurze, do wspierania Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera, do współtworzenia wszystkich tych projektów, które mieliśmy zaszczyt razem z Państwem i dzięki Państwu rozpocząć. Proszę Państwa, czy zastanowiliście się kiedyś, co nas wszystkich kształtuje, właśnie co nas przywiodło akurat na kanał Wbrew Cenzurze, do różnych innych niesystemowych, pozasystemowych mediów, inicjatyw, na rozmaite demonstracje, pikiety, które idą całkowicie wbrew głównemu nurtowi, których uczestnictwo czasami może nawet skazać nas na banicję, ostracyzm, krytykę naszego najbliższego otoczenia. Ja przez ostatnie dni, oczywiście w wyjątkowych dla mnie smutnych okolicznościach, długo nad tym myślałem. Oczywiście socjologowie powiedzą wam, że my wszyscy podlegamy tak zwanemu procesowi socjalizacji, gdzie uczymy się pewnych postaw, gdzie przesiąkamy określonymi poglądami, opiniami, kątem widzenia, tak to nazwijmy, i szeroko rozumianym światopoglądem. Mają rację. Dom rodzinny, rodzice, szkoła, wszystkie inne instytucje, ale też otoczenie, środowisko, w którym na co dzień przebywamy, to te elementy, które rzeźbią nasze serca, rzeźbią nasze umysły, rzeźbią też z całą pewnością nasze dusze. Ja chciałbym jednak zwrócić uwagę na to, że czasami to rzeźbienie i kształtowanie nas w ludzi, jakimi jesteśmy, czyli ludźmi oporu, ludzi sprzeciwu, ludzi zdroworozsądkowej, logicznej krytyki wobec aktualnie funkcjonującego systemu, bardzo często odbywa się w sposób nie do końca uświadomiony.
Jerzy Piskorski, mój tato, który zmarł kilka dni temu, nigdy w sposób świadomy nie kształtował moich postaw, do niczego mnie nie nakłaniał, do niczego nie przekonywał, ani nie próbował na siłę uczynić mojej drogi bardziej racjonalną czy szczęśliwą. Mój tato najzwyczajniej w świecie wygłaszał, często mimochodem, pewne oceny na temat otaczającej nas rzeczywistości, oceny, które kiedyś były dla mnie niezauważalne, kiedyś były przeze mnie bagatelizowane, a później, po latach, okazało się, że były niezwykle trafne. Rolą tych starszych pokoleń, starszych pokoleń, które niestety odchodzą, było właśnie to, aby w sposób niepostrzegalny, w sposób trudny do zidentyfikowania, bez nacisku, a może za pomocą czegoś, co w politologii określa się mianem miękkiej siły, rzeźbić nasze serca, dusze, umysły. Na ile im się to udało, na tyle odnieśli swój dyskretny, wychowawczy sukces. My, kolejne pokolenia wychowujące nasze dzieci, wychowujące nasze wnuki, też zapewne często mimochodem w ten dyskretny, cichy sposób oddziaływujemy. Nie chodzi o przymuszanie, podkreślam, naszych dzieci, wnuków, kolejnych pokoleń do dokładnie takich poglądów, jakie to my reprezentujemy. Chodzi po prostu o kształtowanie zdolności do myślenia. Myślę, że Państwo, którzy mnie dziś tutaj oglądają, którzy oglądają nasze programy na Wbrew Cenzurze, macie podobne doświadczenia, ale chciałbym od Was usłyszeć, czy też w Waszym przypadku było tak, że to Wasi rodzice, te poprzednie pokolenia, może dziadkowie, kształtowali w Was pewne postawy, postawy, które sprawiły, że dzisiaj razem tutaj się spotykamy. Jeśli tak, uważam, że powinniśmy być im wszystkim wdzięczni, bo ten niezauważalny dar, który nam przekazali, oznacza, że uczynili nas ludźmi, homo sapiens, gatunkiem myślącym, gatunkiem krytycznym, gatunkiem gotowym też do stawiania oporu wobec głupoty, wobec totalitaryzmu, wobec prób przejęcia nad nami kontroli z zewnątrz. Dlatego oczywiście ja dziś chylę czoła przed pamięcią mojego taty, Jerzego Piskorskiego, ale chylę też czoła przed wysiłkiem wszystkich tych starszych pokoleń, dzięki którym my wszyscy istniejemy jako naród, ale też przede wszystkim jako świadome, myślące jednostki, poszukujące w zdeterminowany sposób prawdy.
Proszę Państwa, kończąc ten wątek, chciałbym do Państwa zaapelować o to, abyśmy, może to przychodzi z wiekiem, więcej czasu poświęcali pamięci, poświęcali pamięci tych poprzednich pokoleń, dzięki którym tutaj jesteśmy, nie tylko biologicznie, ale też umysłowo, intelektualnie, emocjonalnie. Dziękujmy im za to, pochylmy czoła przed nimi, jeśli żyją. Podejdźmy do nich z szacunkiem, jeśli nie żyją. Wspomnijmy o nich nie tylko co roku pierwszego listopada, ale na co dzień pamiętajmy o nim wkładzie, o, o nich, ich wkładzie i nieśmy tą sztafetą pokoleń krytycyzmu dalej. Ja osobiście program ten dedykuję mojemu zmarłemu tacie Jerzemu Piskorskiemu. To takie moje pożegnanie. Przepraszam, że uprawiam prywatę tego rodzaju na antenie naszego kanału, waszego kanału, przez was wszystkich oglądanego, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Wszystkiego dobrego. Czekam na wasze refleksje. Liczę na to, że napiszecie, czym dla was są te poprzednie pokolenia i na ile wywarły one na was wpływ, ten dyskretny, cichy wpływ minionych pokoleń. Do zobaczenia. Już jutro oczywiście raport z frontów ekstra, jak co sobotę, ale zapraszam też na wszystkie inne programy Wbrew Cenzurze, jednocześnie przepraszając w tych wyjątkowych okolicznościach, że nie widzieliście mnie na antenie naszego kanału innych, poza tym dzisiejszym programach. Pozdrawiam, do zobaczenia.